Tego popołudnia ujrzałam Jezusa. Był cały ubrany na biało. Miał ramiona otwarte w geście przyjmowania. Był otoczony wielkim białym światłem. Miał na dłoniach i stopach znaki męki. Za nim, po prawej, znajdował się krzyż, ale był on ze światła. Jego stopy były bose i spoczywały na kuli ziemskiej. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pokój, dzieci, pokój wam. Dzieci moje, bracia moi, przyjaciele moi, pokój wam i całemu światu. Dzieci moje, jestem tu, by obdarzyć was pokojem. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Dzieci, ja jestem Alfa i Omega, początek i koniec. Ja jestem prawdziwym życiem. Dzieci moje, proszę was, żebyście byli świadkami prawdy. Nie bądźcie obłudnikami. Dawajcie świadectwo bez lęku i bez strachu. Ja zawsze jestem z wami. Dzieci, posyłam pomiędzy was moją matkę, ponieważ moim pragnieniem i pragnieniem mej matki jest to, abyście wszyscy mogli się zbawić. Ja dałem me życie w ofierze za każdego z was. Dałem każdą kroplę mej krwi, by was zbawić, a wy jeszcze mnie zdradzacie. Proszę was usilnie, żebyście więcej nie sprawiali, że moja matka płacze. Otwórzcie dla niej wasze serca i podajcie jej wasze dłonie. Ona jest gotowa, by was wszystkich przyjąć i zanurzyć was w moim sercu. Nie sprawiajcie jej więcej cierpienia. Posłuchajcie jej. Ona jest tu, by wam pomóc. Jest tu z mojej miłości. Ja jestem miłością. Ja jestem prawdziwym pokojem.
Potem Jezus rozłożył ramiona, pomodlił się nad obecnymi i wszystkich pobłogosławił. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.